Witajcie. Jest porównanie odmian kukurydzy, 6 odmian na jednym polu w jednakowych warunkach. Pierwsza odmiana Sadur Hulk 250V. Rośliny dojrzewają, kolba jest twarda. Dzisiaj mamy 20 wrzesień. Dzisiaj będzie właśnie cięta. Wysokie 3,60, 3,70. Średnia waga około kilograma rośliny. Obok Saten Union Susan 280V. Bardzo mocny Stay Green. Zielone, najbardziej liściaste ze wszystkich, najniższe i najlżejsze też. 860 gram. W sumie nie najlżejsze, będzie jedna lżejsza. Jeszcze oprócz niej mocno ulistnione. Kolba średnia. Rośliny gęste, zobaczcie. Nie ma przerw, trzeba się przedzierać między nimi. Teraz będzie inna odmiana. Hodowla IGP, Kody Ziuk. Tu ma między roślinami, już widać od razu różnicę. Pokój, wysokość dużo wyższe. Jeszcze teraz to są włanie. Bardziej dojrzałe. V260. Bardzo wysokie. Pod 4 metry. Wręcz ciężkie. Również koło kilograma, kilogram 40 nawet. Kolby fajne, zobaczcie. Zaziarnione, duże, równe. Omacnica bardzo ich nie bierze, tej rośliny. Przechodzimy dalej. Teraz będzie Saten Union Sukorn. 4 rządki. Też wysokie. Też około 4 metrów. Trochę lżejsze rośliny. 940 gram. Plus minus. No, 4 rządki. No, teraz najciekawsze z porównania. Myślę, że da dużo osobom do myślenia. Polska odmiana SM Piast V280. Nie wiem, wcześniej mówiłem, to jest piąta klasa, lekka gleba. Zobaczcie, jak wygląda Piast.
280 V. Wysokość jest. Rośliny najlżejsze, niecałe 800 gram. Kolba też bardzo mała, nie do końca ziarniona. Jest też 8 rządków jednego. Popatrzcie. Tragedia. Cienkie, połamane. O, spójrzcie. Kolba. Śmiech. Te same warunki, te same nawożenie. Teraz przejdziemy do najlepszej odmiany w tym roku kieszonkowych. Od razu będzie widać tą różnicę. Przyjrzyjcie się na Piasta. Teraz KWS Kentos obok. Nie montowany film, nie klejony. Spójrzcie. Powyżej 4 mentów, intensywnie zielone. Pięknie stojące. Rośliny wszystkie ponad kilogram. Kilo 100, nawet kilo 200 nawet. Zobaczcie. Sada grube, mocne rośliny, wysokie, liściaste. Odpowiednią kolbą, wysoko zawieszoną. Kolba ponad 2 metry nawet zawieszona. Żeby nie było, przejdę jeszcze jeden rządek. Zobaczcie. Podsumowanie. Wschodnie odmiany mają jedną wagę. No są niestety bardzo drogie, ale w plonie przewyższają znacznie. Przynajmniej na moich polach. 3 lata. Zawsze jakąś polską odmianę testy, zawsze najnowszą, z późniejszym FAO, rekomendowaną przez hodowcę. W tym wypadku Smolicę. Dzwoniłem przed zakupem, pytałem, doradzono mi tą odmianę, czy poradzi sobie z konkurencją. Ale jak widzicie, może i poradziła. Gdybym miał tylko ją, może bym powiedział, że nawet niezła, bo wysoka, bo urosła, bo ziemia słaba, ale nie. Różnica jest. Myślę, że warto zapłacić i cieszyć się plonem, stojącymi roślinami, wygodnym koszeniem i pełnym silosem. No dzisiaj tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie nawożenia, agrotechniki, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. A teraz cześć.